Siemanko, ja jestem Metrowski i postanowiłem sobie dzisiaj zagrać w symulator policjanta Emergency Response Liberty chyba. I ogólnie tak, już jestem gotowy i przydałoby się teraz poukładać wszystkie rzeczy, które mam, na te najpotrzebniejsze, na przykład taser, kajdaneczki, żebyśmy od razu mogli aresztować bandytów. Więc widzimy się już zaraz, jak ja to wszystko ogarnę i widzimy się już na patrolu. Mamy pierwszego podejrzanego, który nie wiem co robi. Strzelają się, strzelają się, strzelają się. Shot fire, shot fire. Shot fire, shot fire, shot fire. Mam suspect, ma broń, suspect ma broń. Ręce. Suspect ma broń, suspect ma broń. Dobra, tutaj jest wojna gangów. Dobra, to jest też Polak, ale on nie może tego robić samemu. On może mieć broń, ale ej, on ma broń, on ma broń. Dobra. Dobra. No i już prędkość. Proszę się zatrzymać. Ktoś do mnie dzwoni, ale my tego pana nie chcemy. My chcemy zatrzymać ten pojazd. Proste, że tak. Dobra, pikujemy. On jest automatycznie już poszukiwany. Więc od razu, no, gdzie chcesz jechać? Dobra, wysiadaj, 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 wysiadaj. Dobra, od razu przestrzeliwujemy opony. Jest poszukiwany, jest poszukiwany. Jest poszukiwany, strzelam do niego. Dobra, kij z tym czarnym autem, ale jest tutaj gość poszukiwany. I trzeba go gonić. To są dwa osoby do aresztowania. Dobra, auto przestrzelona oponka. Go sobie już nie pojedzie. I, dobra, wysiadamy i go aresztujemy od razu. Dobra, gość sobie już nie pojedzie tak długo. Bo nie ma już na czym jeździć. Dobra, stop sticka sobie dam na piątkę. Dobra, mam go. Mamy. Poszukiwanego. Taser, taser, stój. Gość jest już nieposzukiwany? Co jest? No patrzcie, gość nie jest już poszukiwany. Jakim cudem, no. Do tego pana się trzeba teraz zabrać.
Z tego pana się teraz zabierzemy. No teraz będziemy za nim jechać, dopóki nie będzie poszukiwany za to, że nas ramował wcześniej. No i wio, lecimy za nim. Dobra, ucieka przed nami, ale my mamy też szybsze auto. Tak jak ten pan. Patrzcie, jak on w ogóle jedzie. On jedzie, no i się rozbił, patrzcie. On strasznie jedzie agresywnie. Aha, nie mogę go aresztować, ale mogę ci dać mandat za to. Dajemy ci mandat, chodź tu. Pyk. Jedziemy, jedziemy dalej za naszym podejrzanym. Uhuhu, dachowałbym przed chwilą. Ale to dobra, na szczęście nie dachuję, nie dachuję. Jak z moim paliwem. Niedobrze, mam mało paliwa. Dobra, 102, 102, 108, 65 już przejechał na czerwonym świetle. Patrzcie, jak wjechał. Mamy go. Wjechał do wody, wjechał do wody, głupi. Nie ma wody, nie ma wody, co jest? Ja zapomniałem, że wody nie ma, co? Nie, nie wierzę. Dobra, ale okej, on jest już poszukiwany, już mogę go aresztować. Wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj. Ręce, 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 taser, taser. Taser, ręce, nie, nie, nie ruszaj się, taser. Dobra, z shotguna dostaję. Dobra, dostał shotguna ogłuszającego, mam go. Dobra, przeszukujemy go. Nie dzisiaj, nie dzisiaj, drogi panie. Nie ma ten, miał młotek, cel. Sorry man, wybacz, ale idziesz do więzienia. Dobra, aresztowaliśmy pierwszego zbira, który nie dość, że mnie ramował, to jeszcze postanowił teraz przepraszać, jak go aresztowałem. Tacy to są ludzie. Jak pan jeździ? Co on robi? Halo, halo, proszę pana. Podejrzany tutaj coś próbuje zrobić. Ale tutaj jeszcze bardziej podejrzany, jak jeździ po tych ulicy. Dobra, gonimy podejrzanego. Wjeżdża na ulicę Chinatown. Dobra. Zatrzymaj auto. Stop car. Zatrzymaj auto.
Dobra, to jest niebezpieczny ten. Pan i...
A to bardzo przepraszam.
O, o, o. No dzisiaj, proszę pana, niestety będzie chyba mandat. No nie mogę panu dać ostrzeżenia, bo widział pan, jak pan jeździł. No mam to wszystko nagrane na swojej kamerze, Axon. No i niestety...
Dobrze, rozumiem.
Więc proszę wejść do auta, ja wypiszę panu mandat i zaraz podejdę. Więc proszę, tutaj już panu daję mandat, pan tutaj zaraz podpisze. Będzie to 150 dolarów, dam panu troszeczkę mniej, bo pan się zatrzymał. I proszę to podpisać.
Podpisane, zapłacone.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, więc zatrzymaliśmy już osobę, która odezwała się, postanowiła się odezwać i postanowiła zapłacić mandat za niebezpieczną jazdę. A pan tutaj też szaleje, no co tu jest? Czemu wszyscy są tacy niebezpieczni driverzy? Proszę się zatrzymać tym czerwonym pojazdem. Goni też drugiego. Dobra, jest pit, jest manewr w pit. Wykładamy go, wykładamy go, gonimy go. Mam. Złapałem. Mam podejrzanego, przeszukujemy, czy ma jakieś niebezpieczne bronie. To mix agent nie ma, ale to jest pan aresztowany. I do więzienia idzie pan na 102 sekundy za niebezpieczną jazdę. Kolejny patrol zakończony sukcesem. A tu pan ma auto płonące, co pan nie powinien jeździć z uszkodzonym autem, więc gonimy pana w czerwonym Fordzie, SUV-ie. Pan jedzie na przystanek benzynowy, ale pan... Nie, pan nie jedzie na przystanek benzynowy, pan mi chce uciec. Okej, to gonimy go. Pan wjeżdża na Chinatown. Cholerka, jak pan tutaj wywinął orła. Pan jedzie z palącym autem. Oj, proszę uważać. Pan strasznie jedzie szybko. 100 ten, 101, więc zaraz wywinie orła, tak jak teraz mówiłem. Dobra, pojazd się pali, więc pan będzie musiał zaraz wyjść, bo się spali. Szybko trzeba pana wyciągnąć. Wyciągamy pana, wyciągamy pana. Pan wychodzi, pan wychodzi. Ręce, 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 bo użyję tasera. Proszę nie uciekać. Dobra, mamy, mamy go, mamy go. Ogórowski. Jest pan. Dobra, przeszukujemy go. Zobaczymy, czy ma coś niebezpiecznego przy sobie. Dobra, nie ma nic, ani licencji, ani ma licencję, ale nie możemy go wypuścić. Musimy podejść do auta i jeszcze poprosić tutaj o areszt dla pana tutaj Ogórowskiego i poprosić DOT o wsparcie. Ej, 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 tu ma gość broń. Gość tu ma broń, gość tu ma broń. Shot fire, shot fire, shot fire. Potrzebuję wsparcia. Szybko trzeba policję wezwać. Gość ma broń, gość ma broń, strzela, strzela do mnie.
Gość ma broń, gość ma broń. Ałaj, dostałem. Co to jest? Wiem, że jest łysy. Gdzie jedzie takim autem, takim, nie wiem jakby to powiedzieć, Fordem, takim SUV-em. Przynajmniej wiemy, jak wygląda i wiemy, że może jest poszukiwany. Oj, pan napisał nieładne słowo. Zatrzymaj się. Proszę się zatrzymać. No i prosimy, już szukam, już go... Ajajaj, nie, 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 dobra, dobra, widzimy go, widzimy go. Dwa będą auta gonił, dwa auta uciekają, więc dwa będą musiały zostać wzięte. Tutaj widzę, że są jakieś porachunki mafijne. Ale pana na razie nie szukamy, pan jest poszukiwany, ale my szukamy tego z fioletowym Mustangiem, który bardzo nieładnie napisał o policji. I go szukamy. Dobra, jedzie strasznie szybko, więc jestem w stanie zrobić mu manewr pit. O, prawie myślałem, że dojdzie do wypadku i doszło teraz do wypadku. Pan Simba. Ręce, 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 taser, bo użyję tasera. No i dobra, taser dostał. Dobra, jesteś aresztowany. Jesteś aresztowany. Jesteś aresztowany. Czy znajdę przy panu coś niebezpiecznego? Zobaczymy. Dobra, aresztujemy i pyk. Co miało na celu to JP? Właśnie. <laughs> Dobra, widzę, że tutaj może zatrzymamy pana do kontroli za zły pojazd. Dobra, mamy tutaj żółtego Mustanga, który próbuje najprawdopodobniej uciec, nie zatrzymuje się do sygnałów dźwiękowych. Mamy tutaj dwa auta, które próbują coś zrobić. Czyli tutaj jest pan areszt, tutaj pan jest poszukiwany. I tutaj w żółtym aucie. Proszę się zatrzymać, proszę podnieść ręce, jest pan poszukiwany. Proszę pana, muszę pana aresztować niestety, jest pan poszukiwany.
Ja się nie wiem, kurde, co zrobiłem. Jechałem, chciałem pomóc, a tu wjeżdżam.
Znaczy, no pan nie może pomagać, bo jak pan będzie za nami jeździł, to my mamy takie tabelkę, że czy jest pan poszukiwany. Prawdopodobnie ktoś na pana kliknął. No ja muszę pana niestety aresztować w takim wypadku.
No, no dobrze.
Proszę nie pomagać policji, no. Jeszcze przeszukam pana, czy ma pan coś nielegalnego.
Ale mam akacza tylko w sumie.
A ma pan na to pozwolenie?
Nie mam pojęcia, pewnie gdzieś w samochodzie.
Dobrze, w takim razie ja pana aresztuję, no i za 105 sekund będzie pan wolny z więzienia. Może pan wpłacić kaucję i wyjść wcześniej.
Dobrze.
W takim razie przyjedzie już po pana transport. Dobra, aresztowaliśmy osobę kolejną. No i widzimy tutaj kolejne auto, które znowu musi jeździć nieprzepisowo. No, czy w tym mieście się ktoś nauczy jeździć? Proszę się zatrzymać. Proszę się zatrzymać. Pull over, pull over, sir. No i jeszcze uderzył w auto, no. Coś jest z tymi ludźmi, ale on nawrócił, on może łatwo nawrócić. Ja mam niestety ciężko do nawrotki. Ale dogonimy go, bo dostałem wypłatę właśnie za dwa aresztowania, a to będzie zaraz moje trzecie aresztowanie, jak pan nie zjedzie, bo będę zaraz musiał przestrzeliwać opony. Proszę zjechać na pobocze. Będę musiał użyć pitowania. Dobra, wychodzimy, wychodzimy. Po oponach. Jest pan aresztowany, proszę wychodzić. Wychodzimy, wychodzimy. Wychodzi pan. Ręce, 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 ręce. Ręce proszę podnieść. Nie, wychodzi pan, bo użyję tasera. Ostrzegałem. Czy taser, czy to. Dobra, jest pan aresztowany. Proszę, zobaczymy, czy pan ma coś nielegalnego przy sobie. Nie ma, więc zostaje pan aresztowany. Proszę. Dobra. Kolejna misja udana, kolejna osoba aresztowana i teraz przydałoby się, no znowu osoba, która nie potrafiła jeździć, po prostu postanowiła uciekać przed policją zamiast dostać mandatu i została, no niestety, aresztowana, ale to nie ja chciałem tego, tylko ona uciekała przed policją i nie słuchała się do sygnałów i poleceń funkcjonariusza. Dobra. Jedziemy teraz zgodnie z przepisami, bo nie ma tutaj na razie jakichś niebezpiecznych rzeczy. Ale są niebezpieczni czasami policjanci, którzy potrafią, no jeszcze mi wlepili ten za fotoradar, bo gość mnie taranował, no nie wierzę w to. Tu widzę za tym panem, co dostał mandat, jest pościg. To taki solidny pościg, więc w takim razie no jedziemy pana gonić. Chyba jednostka Speed musi tu wkroczyć. O, rozwaliłem auto, ale nie, nic się nie stało, dobrze, że naprawiłem. W takim razie, skoro jednostka Speed jest potrzebna do akcji, to jedziemy. To pan mi tak prosto nie ucieknie, ja mam szybsze auto od pana. Proszę zatrzymać pojazd w tym momencie, ponieważ będę musiał przestrzelić opony, bo jest pan niebezpieczny dla środowiska. Dobra, muszę tu uważać, ostrożnie jechać, bo on może skręcić w każdym chwili, tak jak teraz. Dobra, policja go tutaj przyskrzynia. Dobra.
Kolejny. Mandat, no. Dobra, znowu ucieka, znowu ucieka. No ja chcę mu mandat kolejny wpisać, no ale skoro on <clears throat> nie potrafi, no to trzeba go gonić. Przepraszam. Kolejny mandat będzie. Chodź tu. Dobra, wpisujemy panu mandat, nie ruszaj się. <laughs> No, stój. Dobra, proszę, ma pan ten. Dobra, dostanie pan upomnienie i to będzie tyle. Co tu się dzieje? Czemu tu jeszcze straż pożarna jedzie? Mam długi. Ale dostanie pan upomnienie. Oj, nieładnie. Za takie coś, <clears throat> za napisanie mi takiego czegoś. Potrzebuję wsparcia na moją lokalizację. Co ty chcesz, psie? Za obrazę. O, o, o! Czy on jest poszukiwany chyba? Dobra, gonimy pana w czerwonym, zostawiamy tu. Ej! Pan strzela, strzela do nas, strzela do nas, strzela do nas. Shot fire, shot fire, shot fire. Pan Simba użył broni na policjanta, strzela do funkcjonariusza policji. Dostałem w oponę. Pan Simba posiada bronię drugiego stopnia. Dobra, to za to, że mi auto przestrzelił. Nie mam teraz litości, będę tak pruł teraz w jego auto. Dobra, wywrócił się autem. Mamy go. Ej, czemu zostałem? Aha, super, widzicie? No, no nie wierzę po prostu. Dobra. Dzięki, że byliście <laughs> i tyle. Trzymajcie się, pa.